Cześć, witamy Was w kolejnym filmie na naszym kanale. Tym razem znajdujemy się w naszym sklepie, wyjątkowo nie nad rzeką, tak jak przy poprzednich filmach. Dawno już tutaj nas nie było, także zapraszamy. Tym razem będę opowiadał o podbierakach. Podbierakach z przeznaczeniem przede wszystkim na klenia, jazia, pstrąga, ale o podbierakach troszeczkę dłuższych, z dłuższą rękojeścią, z dłuższym teleskopowym rozkładaną sztycą. Dokładnie zabrakło mi tego słowa. Mój kamerzysta Patryk właśnie mi podpowiedział, także dzięki. Lecimy. Dobra, mam tutaj kilka propozycji. Kilka propozycji według mnie podbieraków, które najlepiej sprawdzą się przy wyższej skarpie, przy zarośniętym brzegu, przy jakichś nawisach, gdzie zwłaszcza latem, wiadomo, trudniejszy jest dostęp do tych ryb, a żeby je bezpiecznie wyholować, należy mieć troszeczkę dłuższą sztycę. Ok, zacznijmy może od pierwszego podbieraka. Pierwszy podbierak od Westina. Gumowana siatka to już jest absolutny standard w podbierakach. Składany jedną ręką, rozkładany. Można go zawiesić sobie przy pasie, można go zawiesić gdzieś przy plecach, ale do tego potrzebny będzie wówczas klips z magnesem. Tak jak wspomniałem, jest rozkładany, można go rozłożyć jedną ręką, rozkręcamy, ciach, przedłużamy, elegancko możemy podebrać rybę. Solidny, bardzo solidny podbierak. Myślę, że na pstrągi, klenie 40-50 cm bez problemu je podbierzemy. To jest pierwsza propozycja. Lecimy dalej. To jest, już Wam pokazuję, to jest podbierak od Savage'a. Ten podbierak wykorzystywałem przy właśnie połowie kleni. Możecie zobaczyć na moich poprzednich filmach. Ten podbierak nie składa się w żaden sposób. Dzięki temu jest o wiele, o wiele solidniejszy niż te z klipsem, bo te klipsy z czasem mogą ulec gdzieś tam uszkodzeniu. Natomiast tutaj jest zwarta, jednolita konstrukcja. W ten sposób rozszczepiamy.
Wkładamy jednym ruchem klipsik, ciach. Co ciekawe, ten podbierak ma ponad 2 metry długości, gdy tą sztycę rozłożymy. Zobaczcie, kawał solidnego podbieraka, aluminiowa obręcz, gumowana siatka, to co wspomniałem już przy poprzednim podbieraku i w zasadzie wszystkie podbieraki już teraz produkowane są z siatek gumowanych. Naprawdę, naprawdę solidna i ciekawa propozycja przy połowie właśnie kleni, jazi i innych ryb drapieżnych. Naprawdę solidna konstrukcja. Mega, mega polecam. Dobra, lecimy dalej. Tego odstawiamy. Tutaj mamy taki podbierak już naprawdę spory. To jest od Spro Freestyle. Rozkładamy go również klipsem. Blokuje się od razu. To już jest naprawdę kawał kosza. Tutaj wpadnie Wam w zasadzie każda ryba. Ten podbierak możecie wykorzystać równie dobrze.
Na troć.
Dokładnie, przy połowie troci, przy połowie gdzieś tam boleni,
Szczupaków.
szczupaków i tak dalej, i tak dalej. Ten podbierak możecie sobie zaczepić za pas. Ja tutaj mam pasek akurat. Zobaczcie, ręce wolne. Jednym ruchem wyciągamy. Ciach, ciach i jest zablokowany. Bardzo, bardzo również solidna, solidna konstrukcja. Można przyczepić go również gdzieś tam na klipsie, na plecy. Wtedy w ogóle nic tutaj Wam się nie będzie plątało między nogami. Również solidna, solidna propozycja. Ok, odkładamy. Lecimy dalej. Tutaj mam taki podbierak typowo pstrągowy, ale również można go wykorzystać właśnie przy połowie kleni, jazi i innych ryb. W ten sposób jest złożony, to jest maksymalne jego złożenie. Wystarczy później tylko cofnąć sztycę i już jest rozłożony, gotowy do działania. Ta siatka jest silikonowa, nie jest gumowana, tylko to jest silikon. Bezpiecznie możemy wówczas wyholować tą rybę, podebrać tą rybę i później zaprezentować. Ważne jest też, żeby zwłaszcza przy połowie pstrągów, żeby tej ryby nie brać do ręki, bo wiadomo, no, im dłużej gdzieś tam na powierzchni, im dłużej poza swoim naturalnym środowiskiem, tym gorzej dla ryby. Wówczas możemy fajnie wyeksponować na tej siateczce i krzywda się nie dzieje rybie. Naprawdę również ciekawa propozycja. To jest generalnie, bo jeszcze nie wspomniałem, On w ogóle nazywa się Troutmaster, czyli generalnie przeznaczeniem na właśnie szybkie łowienie pstrągów na komercjach przede wszystkim. Natomiast oczywiście można go zaadoptować do własnych potrzeb. Jest to firmy, podbierak jest firmy Spro. Ciach, elegancki. Lecimy dalej. Tutaj mam mega ciekawą propozycję, dwie propozycje bardzo podobnej konstrukcji. Już Wam pokazuję. Zobaczcie. Niepozorny podbieraczek. Tak się składa. Możemy go wówczas powiesić sobie na plecy, na ramię gdzieś, bo tutaj jest przystosowany do tego specjalnie pasek. Co ciekawe, rozkładamy go, klips wskakuje, również gumowany, również aluminiowa obręcz. I zobaczcie na to. Jedziemy. To jest teleskopowy podbierak. Zobaczcie. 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 Proszę bardzo. 3-metrowy podbierak. Jeśli macie zarośniętą rzekę, wiadomo, latem jest, no są z reguły trudne warunki do wędkowania. Trzeba gdzieś tam tego klenia, czy jazia, czy pstrąga przeciągnąć gdzieś na blisko roślinności. Wówczas z krótkim podbierakiem mielibyśmy problem. Kładziemy ten podbierak na wodę, wciągamy rybkę i bezpiecznie ją możemy wyholować.
Albo podebrać z jakiejś wysokiej skarpy, też są takie rzeki.
Bądź podebrać dokładnie z jakiejś wysokiej skarpy. Wówczas trzeba pamiętać, żeby tego podbieraka nie podnosić z rybą do góry, bo może Wam się ten podbierak złożyć. Wówczas trzeba go w pionie, w pionie, w pionie ciągnąć tą rybę do siebie. Mega fajny podbierak. Bardzo dobrze nam się on w tej chwili sprzedaje, no ale to jest zrozumiałe ze względu na to, że po prostu te rzeki w tym momencie są mocno zarośnięte. Tak się składa, leciutki bardzo, ale naprawdę z ogromnym zasięgiem, bo to już jest aż 3 metry plus wasza ręka, to już naprawdę robi się około 4 metrów długości. Następna propozycja, a jeszcze nie wspomniałem, to jest podbierak od Savage'a. Następny podbierak składa się troszeczkę inaczej. Jeszcze mniejszy jest, to możecie już go włożyć do plecaka, do torby, jak Wam po prostu wygodniej.
Do plecaka, no.
Czy też możecie oczywiście go, podobnie jak podbierak Savage'a, możecie go nosić gdzieś na ramieniu. Absolutnie nie ma problemu. Następnie go rozkładacie, on się od razu blokuje i analogicznie jak w poprzednim podbieraku. Zobaczcie.
3-metrowa sztyca, potężny zasięg. Idealny do właśnie dużych, do jakichś, tak samo jak poprzednio, do zarośniętych rzek, do jakiejś wysokiej skarpy. Również tutaj jest siatka gumowana. Ta obręcz jest troszeczkę bardziej elastyczna, ale dzięki temu zajmuje mniej miejsca. To jest podbierak od Ron Thompsona. Oczywiście wszystkie podbieraki, link do tych podbieraków znajdziecie pod filmem. Już teraz mogę powiedzieć, że na wszystkie podbieraki udzielamy rabatu 10%. Także jeśli ktoś się zastanawiał nad kupnem, nad wyborem jakiegoś podbieraka, to jest idealny moment na to, żeby jeszcze odrobinkę zaoszczędzić. Ok, szybki filmik. Mam nadzieję, że trochę Wam wyjaśnił, trochę Wam rozjaśnił temat. Natomiast tak jak wspomniałem, można go nabyć 10% taniej. To by było na tyle. Dzięki serdeczne. Zapraszamy Was jak zwykle do obserwowania naszego kanału, do subskrybowania naszego kanału. Zostawcie komentarz, zostawcie dzwoneczek. Dzięki serdecznie. Trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć.